Witaj w kolejnym materiale, gdzie masz możliwość dowiedzieć się, jak działa serwis Ceneo, gdzie nie skupimy się na tym, jakie posiada on możliwości, ponieważ zapewne dokładnie rozumiesz, że przedstawia on różne ciekawe oferty, które dotyczą danego produktu, więc za pomocą wyszukiwarki Ceneo możesz dowiedzieć się, jak produkt, który Cię interesuje, możesz zakupić w różnych sklepach internetowych w jak najlepszej ofercie. Więc Ceneo sam wyszukuje, prześ-, prześledza oferty różnych sklepów internetowych i przedstawia Ci różne ciekawe oferty. Ty możesz do nich przejść i następnie z nich skorzystać. No ale muszę przyznać, że Ceneo już prezentuje się coraz bardziej podobnie jak Allegro. Gdy pojawisz się na stronie głównej e, chociażby Ceneo e, i później na stronie głównej Allegro, to możesz e, również się temu przyjrzeć, a wynika to z prostego faktu, że aktualnie właściciel Ceneo to także ten sam właściciel Allegro. Więc gdyby się zdarzyło, że chcesz coś znaleźć ciekawego w internecie, może być to jakiś telefon, powiedzmy iPhone dwanaście, no to wystarczy, że przejdziesz do Ceneo, wpiszesz sobie taki przedmiot, następnie szukaj i to sprawi, że otrzymujesz tutaj konkretne propozycje, gdzie możesz taki telefon zakupić w różnych sklepach internetowych. Na przykład tutaj jest informacja, że jest on dostępny w dwunastu sklepach, więc możesz sobie się temu dobrze przyjrzeć. I gdy do takiej oferty przejdziesz, no to widzisz, jak ona się prezentuje, że są tu widoczne zdjęcia, tytuł, krótki opis i informacja, gdzie jest on przede wszystkim dostępny najtaniej, bo właśnie w tym celu został przygotowany ten serwis, czyli analizuje oferty wielu sklepów internetowych i przedstawia, gdzie jest najtaniej. A gdy sobie zjedziemy na sam dół, no to widzimy te różne oferty z wielu sklepów, więc czasami może być tak, że posiadasz konto w jakimś sklepie internetowym i dla Ciebie bardziej interesujące nie jest zakupić najtaniej gdzieś tam, w jakimś mało znanym sklepie, ale kupić może troszkę drożej, ale w sklepie, gdzie posiadasz konto, gdzie dodatkowe punkty Ci się zbierają, gdzie masz może jakieś bony rabatowe i tak dalej. Więc masz możliwość tak właśnie wyszukiwać różne przedmioty na Ceneo. Aby było jeszcze łatwiej, to także gdy tutaj wpisaliśmy sobie w Ceneo chociażby iPhone dwanaście i kliknęliśmy szukaj, no to pojawiają się tutaj różne filtry, więc możesz ustalić, jaka cena danego przedmiotu Cię interesuje, kwestia producenta, przekątnej, no to są takie już dalsze ustalenia, które przede wszystkim dotyczą danego urządzenia, jakim jest telefon. Gdybyśmy wyszukiwali coś innego, na przykład proszek do prania, bądź jeszcze coś innego, no to te różne opcje, filtry wyszukiwania byłyby troszkę inne, ale gdybyś sobie pozaznaczał, to masz możliwość otrzymać znacznie mniejszą ilość takich ogłoszeń, czyli decydujesz się na przeglądanie takich, które spełniają po prostu Twoje oczekiwania.
No dobrze, ale sprawdźmy, jak teraz działają te zakupy przez Ceneo. No bo dawniej to było zazwyczaj tak, że gdy wyszukałeś dany przedmiot, no i zobaczyłeś, że ciekawa oferta jest w jakimś sklepie internetowym, no to wybrałeś tą opcję idź do sklepu. I w danym sklepie później realizowałeś transakcję związaną z zakupem. Ale natomiast Ceneo zdecydował się na wdrożenie nowego rozwiązania, które polega na tym, że cały proces związany z zakupem danego przedmiotu realizujesz na Ceneo, w tym serwisie. Więc możesz po prostu wybrać coś takiego na samej górze jak kup teraz. I to właśnie ta opcja sprawia, że masz możliwość zrealizować zamówienie przez serwis Ceneo. No i gdy spoglądamy na te oferty, które są poniżej, no to widzimy, że kup teraz nie pojawia się przy wszystkich, ale przy pewnych z nich. Więc możesz też sprawdzić, którego sklepu dotyczy, bo możliwe, że taka informacja jest dla Ciebie później ważna, bo może być tak, że chcesz dokonać zakupu przez jakiś sklep, bo taki sklep też prezentuje się później w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania, no i kwestie związane z reklamacją czy inne kwestie mogłyby wydawać się znacznie prostsze. Więc jak wygląda teraz zakup i co on daje? No to możesz wybrać tą opcję kup teraz. Dalej jest informacja związana z przesyłką. Tutaj widzimy, że jest ona darmowa. Masz możliwość przeglądać inne produkty, które pochodzą z takiego sklepu i dodać je do koszyka i zrealizować właśnie płatność. Ale gdy chcemy kupić tylko taki jeden przedmiot, no to teraz klikamy dostawa i płatność. I w tym momencie musimy wybrać odpowiednią metodę płatności, czyli na przykład jest to przelew bezpośredni, ale w przypadku różnych sprzedawców, którzy będą tutaj na Ceneo, to mogą być te metody płatności inne. Może być na przykład przelew, może być płatność blikiem, więc w zależności od danego sprzedawcy poniżej wprowadzamy nasze dane odbiorcy i to, co tutaj funkcjonuje, na co chcę zwrócić uwagę właśnie w, szczególnie w tym materiale, który jest nagrany, no to program ochrony kupujących, więc gdy kupujesz przez Ceneo, to właśnie z tego programu korzystasz. Jest ochrona zakupów, wkup na Ceneo i zwrot do dziesięciu tysięcy złotych. Na czym to polega? By się bliżej temu przyjrzeć, to wystarczy, że klikamy tutaj regulamin świadczenia usług dla użytkowników Ceneo i na samej górze pojawiła się ta opcja związana z warunkami korzystania z usługi Kup Teraz. I to także tutaj masz możliwość w tym regulaminie poznać warunki reklamacji. Gdyby więc doszło do sytuacji, że proces płatności za dany przedmiot nie odbył się właściwie, bądź pobrano nam znacznie więcej pieniędzy niż powinno, czy mniej, To możemy taką reklamację zgłosić i Ceneo będzie to szybko rozpatrywał i będzie mógł tą sprawę rozwiązać. Ale jest to bardzo ciekawe postanowienie, na które warto jest zwrócić uwagę. Gdy reklamacja dotyczy jakości lub wad towarów nabytych od kontrahentów, więc może być tak, że coś zakupiliśmy, no i dany sprzęt, dane urządzenie posiada jakąś wadę, nie spełnia naszych oczekiwań zgodnie z opisem, jaki posiadało. Bądź może być tak, że ktoś, kto realizował przesyłkę, no to nie było to należycie wykonane. To jest informacja, że wtedy taką reklamację powinno się kierować bezpośrednio do kontrahenta. Czyli nie będziemy, ta reklamacja nie, jest, nie powinna być później wysyłana do Ceneo, ale tak naprawdę powinniśmy skontaktować się ze sprzedawcą, czyli w, przy, jeżeli biorąc pod uwagę tutaj, no to z tym sklepem, bo tutaj widzimy, że gdy decydujemy się na zakup, no to zgadzamy się także z regulaminem danego sklepu. Z takim regulaminem możemy właśnie do niego również przejść, gdy dokonujemy takiego zakupu, no i ocenić, czy taki regulamin spełnia nasze oczekiwania. Tak więc nie myśl, że to jest tak, że gdybyś otrzymał jakiś sprzęt, który na przykład nie działa, posiada jakieś wady, to od razu zwracasz się o reklamację do Ceneo i oni wypłacają tobie pewną sumę, ale może być tak, że oni po prostu umywają ręce i dają znać, że ty musisz skontaktować się z danym sklepem zgodnie z regulaminem, na który się zgodziłeś i w taki sposób się to odbywa. Więc masz możliwość wykorzystywać serwis Ceneo, by czasami znaleźć ciekawe rzeczy znacznie taniej w internecie. Gdy wcześniej więc było tak, że miałeś na coś ochotę, bądź decydowałeś się na zakup jakiego, jakiejś rzeczy i nie zawsze zwracałeś uwagę na to, czy gdzieś można zakupić taniej, albo oceniałeś, że no nie masz na to czasu, to pamiętaj, no, że Ceneo nie zajmuje dużo czasu, a może zapewnić Ci ogromne możliwości. A może być też tak, że chcesz znaleźć taki sprzęt nawet nowy, czy też używany w innych serwisach, jak chociażby Allegro, czy też na O L X, więc także tam można wykorzystywać te możliwości. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!